Setnik i ci, którzy wraz z nim pilnowali Jezusa, gdy zobaczyli trzęsienie ziemi i to, co się wydarzyło, byli bardzo przerażeni i powiedzieli: prawdziwie, to był Syn Boży. Tego mrocznego i przełomowego dnia w historii rzymski setnik nadzorował ukrzyżowanie Jezusa. Żołnierz ten był człowiekiem zahartowanym przez wojnę, przyzwyczajonym do brutalności i śmierci, ale coś w tym konkretnym wydarzeniu miało na zawsze zmienić jego życie. Jego obowiązkiem było dopilnowanie, by egzekucja przebiegła bez zakłóceń. Był przyzwyczajony do wykonywania ścisłych rozkazów i utrzymywania porządku pośród chaosu. Jednak ten dzień miał być wyjątkowo odmienny od wszystkich innych, jakich kiedykolwiek doświadczył. Ten centurien, którego pozycja wymagała chłodnego i skutecznego charakteru, dowodził stu żołnierzami. Jego awans w szeregach rzymskiej armii wynikał z odwagi, inteligencji i umiejętności radzenia sobie w ekstremalnych sytuacjach. Jego rola wymagała umiejętności oddzielenia emocji od obowiązków. Jednak wydarzenia tego dnia podważyły tę separację, zmuszając go do konfrontacji z własnymi przekonaniami i emocjami. Patrząc na Jezusa prowadzonego na ukrzyżowanie, setnik nie mógł zignorować godności, z jaką Jezus stanął w obliczu zbliżającej się śmierci. Był przyzwyczajony do widoku ludzi błagających o życie, przeklinających swoich katów lub poddających się rozpaczy. Jednak Jezus zachował imponujący spokój, nawet gdy był torturowany i wyśmiewany. Ten spokój zaczął zasiewać wątpliwości i ciekawość w sercu setnika. Tłum obserwujący ukrzyżowanie był w szaleństwie, podziegany przez przywódców religijnych, którzy chcieli zobaczyć Jezusa martwego. Dla setnika był to kolejny dzień pracy, kolejna egzekucja mająca na celu utrzymanie rzymskiego pokoju. Ale w miarę rozwoju wydarzeń zaczął zdawać sobie sprawę, że w tej egzekucji było coś wyjątkowego, co wymykało się jego zrozumieniu i zaczęło poruszać jego duszę. Jego obowiązkiem było dopilnowanie, aby egzekucja przebiegła bez zakłóceń. Dowodził stu żołnierzami, człowiekiem, który awansował dzięki swojej odwadze i inteligencji. Jednak ten dzień miał być inny niż wszystkie. Nadzorowanie ukrzyżowań było ponurą, ale konieczną rutyną, aby utrzymać porządek i władzę w Imperium Rzymskim. Jednak ukrzyżowanie Jezusa zaczęło wyróżniać się spośród wszystkich innych, których był świadkiem. Jezus został zabrany do pretorium, gdzie żołnierze zebrali się wokół Niego, szydząc z Niego i zadając Mu niewypowiedziany ból. Rozebrali Go do naga, nałożyli na Niego szkarłatny płaszcz i włożyli Mu na głowę koronę cierniową. Następnie dali Mu laskę, symbolizującą berło, i uklekli przed Nim w szyderstwie, mówiąc: niech żyje król żydowski.
Splunęli na niego, wzięli laskę i wielokrotnie uderzyli go w głowę. Setnik, obserwujący to wszystko, nie mógł nie zauważyć godności Jezusa w obliczu takiego okrucieństwa. Każdy inny człowiek błagałby o litość lub krzyczał z bólu, ale Jezus milczał, znosząc cierpienie ze spokojem, który wymykał się ludzkiemu zrozumieniu. To zaczęło poruszać setnika, który, przyzwyczajony do brutalności, stawał się coraz bardziej zaintrygowany tą postacią. Kiedy w końcu zabrali Jezusa na ukrzyżowanie, podróż wzdłuż Via Dolorosa była naznaczona ciężarem krzyża i współczuciem tłumu podzielonego na tych, którzy płakali i tych, którzy szydzili. Kobiety w Jerozolimie płakały za nim, a on, w swoim cierpieniu, zatrzymał się, aby je pocieszyć, mówiąc im, aby płakały za siebie i swoje dzieci. Setnik obserwował to wszystko z mieszaniną niedowierzania i podziwu. Chociaż był przyzwyczajony do egzekucji, ukrzyżowanie Jezusa było czymś niezwykłym. Wykonał już wiele egzekucji, ale spokój i godność Jezusa w obliczu tortur poruszyły go. Egzekucja miała miejsce na Golgocie, miejscu czaszki, przerażającym miejscu znanym z okrutnej śmierci. Widok Jezusa niosącego tam swój krzyż w towarzystwie mimowolnego widza, Szymona z Cyrenii, był sceną, która powtarzała się z różnymi wariacjami, ale zachowanie Jezusa było bezprecedensowe. Kiedy przybyli na miejsce, przybili Jezusa do krzyża i trzymali go między dwoma złodziejami, wypełniając proroctwo Izajasza o zaliczeniu go do przestępców. Tłum nadal z niego szydził, a przywódcy religijni rzucili mu wyzwanie, by zszedł z krzyża, jeśli naprawdę jest Synem Bożym. Nawet ukrzyżowani obok niego przestępcy przyłączyli się do drwin, ale Jezus milczał, demonstrując wewnętrzną siłę, która wprawiła w zakłopotanie jego oprawców. Setnik, przyzwyczajony do gwałtownego oporu i rozpaczy skazańców, dostrzegł w Jezusie coś zupełnie innego. Jego modlitwa do Ojca, z prośbą o przebaczenie dla tych, którzy go ukrzyżowali, odbiła się głębokim echem wśród żołnierza. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Te słowa, wypowiedziane pośród agonii, ujawniły miłość i miłosierdzie, które wykraczały poza ludzkie zrozumienie. Setnik zaczął kwestionować wszystko, co wiedział o sile i mocy. W miarę upływu godzin natura zaczęła reagować na cierpienie Jezusa. Ciemność okryła ziemię w południe i trwała do trzeciej po południu.
To nadprzyrodzone zjawisko zwiększyło poczucie strachu i podziwu wśród obecnych. Widząc tak dramatyczną reakcję stworzenia, setnik musiał zdać sobie sprawę, że dzieje się coś większego. Jezus, mimo że był wyśmiewany i bity, zachował pogodę ducha. Setnik zachwycał się godnością i ciszą Jezusa, co wyraźnie kontrastowało z poprzednimi egzekucjami. W pretorium żołnierze ponownie go rozebrali, ubrali w jego własne szaty i zabrali na ukrzyżowanie. Nadal szydzili z niego, ale Jezus nie reagował gniewem ani nie stawiał oporu. Jego milczenie było niepokojące dla tych, którzy przywykli do rozpaczy skazańców. Setnik, będąc świadkiem tego niezwykłego spokoju, zaczął odczuwać rosnący dyskomfort. Widział wielu ludzi błagających o życie, przeklinających swoich katów lub poddających się rozpaczy, ale Jezus był inny. On znosił ból z niezrozumiałym spokojem. Ten spokój nie był rezygnacją pokonanego człowieka, ale siłą kogoś, kto wiedział, że jego cierpienie ma większy cel. Modlitwa Jezusa, proszącego oprawców o przebaczenie, odbiła się echem w umyśle setnika. Nigdy wcześniej nie słyszał, by ktokolwiek modlił się w ten sposób za swoich wrogów. Ten przejaw miłości i współczucia wyraźnie kontrastował z brutalnością ukrzyżowania. Setnik zaczął się zastanawiać, kim był ten człowiek, który potrafił tak głęboko kochać, nawet w trakcie tortur. Gdy Jezus wisiał na krzyżu, nadal okazywał niezwykłą troskę o innych. Powierzył opiekę nad swoją matką umiłowanemu uczniowi, Janowi, okazując rodzinną troskę i miłość, która wykraczała poza jego ból. Te akty współczucia i troski pośród cierpienia głęboko poruszyły serce setnika, który dostrzegł w Jezusie człowieczeństwo, które podważyło jego rozumienie siły i słabości. Podczas procesu arcykapłan rzucił Jezusowi wyzwanie, by ogłosił, że jest Synem Bożym. Jezus stanowczo to potwierdził, wywierając głęboki wpływ na setnika, który był świadkiem wszystkiego. Ty to powiedziałeś. Ale powiadam ci, że wkrótce ujrzysz Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmogącego i przychodzącego na obłokach niebieskich. Mateusza dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt cztery. To stwierdzenie było punktem zwrotnym. Arcykapłan rozdarł swoje szaty, oskarżając Jezusa o bluźnierstwo, co doprowadziło do jego potępienia. Setnik, obecny podczas tej wymiany zdań, widział spokój i autorytet, z jakim Jezus odpowiedział na oskarżenia. Nie bronił się ani nie błagał o litość, zamiast tego potwierdził swoją boską tożsamość, wiedząc, że to przypieczętuje jego los. Zachowanie to wyraźnie kontrastowało z zachowaniem innych skazańców, którzy często uciekali się do rozpaczy lub zaprzeczania.
Gdy Jezus został zabrany z powrotem do pretorium, setnik mógł zastanowić się nad tym, czego był świadkiem. Słowa Jezusa mogły odbić się echem w jego umyśle. Ujrzycie Syna Człowieczego siedzącego po prawicy Wszechmocnego i przychodzącego na obłokach niebieskich. Ta wizja mocy i majestatu kontrastowała z upokorzeniem i cierpieniem, których był świadkiem. Jak ktoś w takiej sytuacji mógł mówić z taką pewnością i autorytetem? Gdy Jezus doświadczał kolejnych upokorzeń i tortur, jego reakcja pozostawała niezmienna. Nie przeklinał swoich oprawców ani nie próbował uciec. Zamiast tego nadal demonstrował cichą siłę, która przeciwstawiała się zrozumieniu setnika. Siła ta nie była fizyczna, ale duchowa i mogła zacząć budzić nowe postrzeganie w zatwardziałym żołnierzu. Tłum, podburzony przez przywódców religijnych, zażądał ukrzyżowania Jezusa. Piłat, ulegając presji, przekazał Jezusa żołnierzom. Setnik, odpowiedzialny za sprawne przeprowadzenie egzekucji, dostrzegł w Jezusie niezwykłą godność. Nawet pośród przemocy i kpin, Jezus zachował spokój, który wymykał się ludzkiemu pojmowaniu. Podczas gdy żołnierze szydzili z Jezusa, ugo w szkarłatną szatę i koronując cierniem, setnik patrzył. Jezus nie opierał się ani nie błagał o litość. Jego spokój był niepokojący. Ta cicha godność kontrastowała z typowymi reakcjami innych skazańców, którzy często przeklinali swoich katów lub błagali o życie. Wzdłuż Via Dolorosa Jezus niósł swój krzyż. Szymon z Cyrenii był zmuszony mu pomóc, ale Jezus szedł dalej z wewnętrzną siłą, którą zauważył setnik. Słowa Jezusa skierowane do kobiet w Jerozolimie, proszące je, by płakały nad sobą i swoimi dziećmi, odbiły się echem w umyśle setnika. Zaczął zdawać sobie sprawę, że ten człowiek różni się od wszystkich innych, których potępił. Po przybyciu na Golgotę Jezus został przybity do krzyża. Jego modlitwa do Ojca z prośbą o przebaczenie dla tych, którzy go ukrzyżowali, odbiła się echem w sercu setnika. Nigdy wcześniej nie słyszał, by ktokolwiek modlił się w ten sposób za swoich wrogów. Ten przejaw miłości i współczucia wyraźnie kontrastował z brutalnością ukrzyżowania. Setnik zaczął się zastanawiać, kim był ten człowiek, który potrafił tak głęboko kochać, nawet w trakcie tortur. Setnik, przyzwyczajony do widoku ludzi błagających o życie lub poddających się rozpaczy, dostrzegł w Jezusie coś innego. On znosił ból ze spokojem, którego nie sposób było pojąć. Ten spokój nie był rezygnacją pokonanego człowieka, ale siłą kogoś, kto wiedział, że jego cierpienie ma większy cel. W godzinach ciemności setnik zaczął odczuwać ciężar w sercu. Nadprzyrodzone zjawisko, które okryło ziemię ciemnością, spotęgowało poczucie, że dzieje się coś niezwykłego. Kiedy Jezus w końcu oddał ducha, setnik był świadkiem trzęsienia się ziemi i pękania skał. Te znaki, w połączeniu z godnością Jezusa w jego ostatnich chwilach, przekonały go, że Jezus nie był zwykłym człowiekiem. Widząc wszystkie te nadprzyrodzone wydarzenia i sposób, w jaki Jezus umarł, setnik został zmuszony do ponownego rozważenia swoich przekonań. Uznał, że Jezus naprawdę był Synem Bożym. Ten moment objawienia oznaczał głęboką przemianę w jego sercu, na zawsze zmieniając jego postrzeganie władzy, autorytetu i boskości. Setnik stał wstrząśnięty, obserwując rozgrywającą się przed nim scenę. Był świadkiem wielu ukrzyżowań, ale to było inne. Sposób, w jaki Jezus znosił ból, nadprzyrodzona ciemność, która zakryła niebo i trzęsienie ziemi, które wstrząsnęło ziemią, były niezaprzeczalnymi znakami, że dzieje się coś, co wykracza poza ludzkie zrozumienie. Słowa, które wypowiedział, prawdziwie, ten był Synem Bożym, nie były tylko przypadkową obserwacją, ale głębokim przyznaniem się do prawdy, której nie mógł już dłużej zaprzeczać. Po śmierci Jezusa ciało zostało przekazane Józefowi z Arymatei, bogatemu człowiekowi i szanowanemu członkowi Sanhedrynu, który poprosił Piłata o pozwolenie na pochowanie ciała Jezusa. Józef wraz z Nikodemem, innym członkiem Sanhedrynu, przygotowali ciało Jezusa, owijając je w czyste płótno i umieszczając w nowym grobie, który Józef wykopał w skale. Setnik wraz ze swoimi ludźmi został przydzielony do pilnowania grobu. Przywódcy religijni, obawiając się, że uczniowie Jezusa mogą wykraść ciało i twierdzić, że zmartwychwstał, poprosili Piłata o postawienie straży przy grobie i zapieczętowanie kamienia zamykającego wejście. Setnik, wciąż zastanawiając się nad wydarzeniami, których był świadkiem, przyjął to zadanie z rosnącym poczuciem, że bierze udział w czymś znacznie większym, niż mógł zrozumieć. Trzy dni później, tuż o świcie, wydarzyło się coś niezwykłego. Wielkie trzęsienie ziemi wstrząsnęło ziemią, a anioł pański zstąpił z nieba, odsuwając kamień, który zapieczętował grób i siadając na nim. Jego twarz lśniła jak błyskawica, a szaty były białe jak śnieg. Strażnicy, w tym setnik, byli tak przerażeni, że zadrżeli i byli jak martwi. Po odzyskaniu przytomności setnik zobaczył, że grób był pusty. Ciała Jezusa już tam nie było. Pobiegł do Jerozolimy, aby poinformować przywódców religijnych o tym, co się stało. Przywódcy, w panice, przekupili strażników, aby powiedzieli im, że uczniowie Jezusa ukradli ciało w nocy, kiedy spali. Setnik znał jednak prawdę. Widział anioła i wiedział, że Jezus naprawdę zmartwychwstał. Od tego momentu życie setnika zmieniło się na zawsze. Porzucił służbę wojskową i zaczął podążać za naukami Jezusa. Stał się gorliwym obrońcą nowej wiary, opowiadając wszystkim o tym, czego był świadkiem. Mówił o godności Jezusa na krzyżu, o nadprzyrodzonych znakach, które towarzyszyły Jego śmierci, a przede wszystkim o zmartwychwstaniu Jezusa. Setnik podróżował do wielu miast, dzieląc się swoją historią i zdobywając wielu nawróconych. Przyłączył się do uczniów Jezusa i przyjął chrzest, poświęcając swoje życie szerzeniu przesłania Ewangelii. Jego potężne świadectwo, pochodzące od zatwardziałego rzymskiego żołnierza, nadało wiarygodności i głębi nowej wierze, pomagając położyć fundamenty rodzącego się chrześcijaństwa. Ostatecznie osiadł w jednej z pierwszych wspólnot chrześcijańskich, gdzie nadal służył jako szanowany przywódca. Jego życie stało się żywym świadectwem przemieniającej mocy miłości i prawdy Jezusa Chrystusa. Nigdy nie zapomniał dnia, w którym z całą pewnością serca oświadczył: prawdziwie, ten był Synem Bożym, i resztę życia spędził na honorowaniu tej prawdy i dzieleniu się nią ze światem. Mijały lata, a setnik, zwany teraz Markiem, stał się centralną postacią w społeczności chrześcijańskiej. Pomagał organizować tajne spotkania naśladowców Jezusa, często w prywatnych domach, gdzie dzielili się wieczerzą pańską i czytali Pisma Święte. Nauczał wszystkich o życiu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, zawsze wzmacniając miłość i współczucie, które Jezus okazywał nawet w swoich ostatnich chwilach. Marek wiele podróżował, niosąc przesłanie Jezusa do odległych miejsc. Podczas swoich podróży napotkał wiele wyzwań i niebezpieczeństw. Imperium Rzymskie nie patrzyło przychylnie na nową sektę, a wielu chrześcijan było prześladowanych i zabijanych. Ale Marek, ze swoją odwagą i niezachwianą wiarą, kontynuował swoją misję, zawsze pamiętając o sile, której był świadkiem w Jezusie. Podczas jednej z tych podróży spotkał młodego mężczyznę o imieniu Łukasz, lekarza, który był zafascynowany przesłaniem Jezusa. Łukasz poszukiwał prawdy, a słowa Marka głęboko go poruszyły. Postanowił dołączyć do Marka w jego podróżach misyjnych, wnosząc swoją wiedzę medyczną, aby pomóc potrzebującym, których spotkali po drodze.
Marek i Łukasz razem udali się do Antiochii, gdzie społeczność chrześcijańska szybko się rozwijała. Tam spotkali Barnabę i Saula, później znanego jako Paweł, którzy również poświęcili się szerzeniu przesłania Jezusa. Stworzyli zwartą grupę, pracując razem nad wzmocnieniem i rozszerzeniem wspólnoty chrześcijańskiej. Marek często dzielił się historią swojej przemiany z tymi, których spotykał. Mówił o swoim życiu jako setnika, ukrzyżowaniu i zmartwychwstaniu Jezusa oraz o tym, jak na zawsze zmieniło to jego życie. Jego mocne świadectwo zainspirowało wielu do nawrócenia i przyłączenia się do sprawy. Wraz ze wzrostem wspólnoty chrześcijańskiej narastały prześladowania. Marek był kilkakrotnie więziony, ale jego wiara nigdy się nie zachwiała. W szczególnie trudnym czasie napisał list do wspólnot chrześcijańskich, które pomógł założyć, zachęcając ich do wytrwania w wierze i dalszego dzielenia się przesłaniem Jezusa, niezależnie od niebezpieczeństw, na jakie byli narażeni. W późniejszych latach Marek powrócił do Jerozolimy, gdzie pomagał prowadzić lokalny kościół. Nadal nauczał i głosił, zawsze podkreślając znaczenie miłości, współczucia i wiary w Jezusa Chrystusa. Jego obecność była stałym źródłem siły i inspiracji dla wspólnoty chrześcijańskiej. Mark wiódł długie i pełne życie, zawsze wierny wezwaniu, które poczuł tamtego pamiętnego dnia u stóp krzyża. Zmarł w pokoju, otoczony przez swoich braci i siostry w wierze, wiedząc, że wypełnił swoją misję dzielenia się prawdą i miłością Jezusa Chrystusa ze światem. Jego dziedzictwo przetrwało, a historia jego przemiany nadal inspiruje pokolenia chrześcijan. Po śmierci Marka wspólnota chrześcijańska głęboko odczuła jego nieobecność, ale także moc jego spuścizny. Opowieści o jego podróżach, głoszeniu kazań i odwadze w obliczu przeciwności losu były przekazywane ustnie, inspirując do wyłaniania się nowych liderów. Łukasz, głęboko poruszony przyjaźnią i naukami Marka, postanowił spisać szczegółową relację z wydarzeń, których był świadkiem, a także historie, które usłyszał od Marka i innych uczniów. Relacja ta stała się Ewangelią według Łukasza, dziełem mającym nieść nadzieję i wskazówki chrześcijanom wszystkich pokoleń. W Antiochii Paweł i Barnaba kontynuowali swoją pracę misyjną, wzmacniając społeczności i szerząc przesłanie Jezusa o miłości i odkupieniu. Listy Pawła do różnych wspólnot chrześcijańskich w Azji Mniejszej, Grecji i Rzymie stały się fundamentalne dla rozprzestrzeniania się chrześcijaństwa. Zawierały praktyczne porady, duchową zachętę i głęboką teologię, pomagając chrześcijanom poruszać się po trudnych wodach prześladowań i wątpliwości.
Jednak prześladowania chrześcijan były nadal intensywne. Imperium Rzymskie postrzegało rosnącą wiarę chrześcijańską jako zagrożenie dla swojej władzy i kultu rzymskich bogów. Wielu chrześcijan zostało uwięzionych, torturowanych i straconych za odmowę wyrzeczenia się wiary. Jednak pośród tych cierpień wiara chrześcijan rosła w siłę. Wspierali się nawzajem, dzielili dobrami i żyli w komunii, zawsze pamiętając słowa Jezusa i przykłady przywódców takich jak Marek. Pewnego razu, w małej wiosce w Syrii, młoda kobieta o imieniu Miriam znalazła jeden z listów Pawła. Straciła całą rodzinę w wyniku prześladowań i była na skraju rozpaczy. List, pełen nadziei i obietnic życia wiecznego, na nowo rozpalił jej wiarę. Zainspirowana historiami Marka i Pawła, postanowiła poświęcić swoje życie pomocy innym prześladowanym chrześcijanom, oferując schronienie i wyżywienie potrzebującym. Miriam zorganizowała sieć wsparcia dla prześladowanych chrześcijan, pomagając im znaleźć schronienie i podtrzymując płomień wiary w mrocznych czasach. Jej poświęcenie przyciągnęło wielu zwolenników, a ona sama stała się szanowaną przywódczynią społeczności chrześcijańskiej. Odwaga Miriam i jej sieć wsparcia pomogły utrzymać społeczność razem w najtrudniejszych okresach prześladowań. W końcu sytuacja zaczęła się odwracać. Chrześcijaństwo, ze swoim przesłaniem miłości i nadziei, zaczęło przyciągać nie tylko pokornych i uciskanych, ale także potężnych i wpływowych. Niektórzy rzymscy urzędnicy, poruszeni wiarą i odwagą chrześcijan, zaczęli kwestionować swoje własne przekonania. Powoli nietolerancja zaczęła ustępować miejsca pełnej szacunku ciekawości, a przesłanie Jezusa znalazło nowe otwarte serca. W końcu, na początku czwartego wieku, cesarz Konstantyn, po osobistym doświadczeniu z wiarą chrześcijańską, wydał edykt mediolański, który przyznał chrześcijanom wolność kultu i położył kres oficjalnym prześladowaniom. Chrześcijaństwo, które początkowo było małą prześladowaną sektą, stało się dominującą religią Imperium Rzymskiego.
Historia Marka, od rzymskiego setnika do chrześcijańskiego przywódcy, stała się żywa legenda, symbolem transformacji nadziei.
Jego życie i świadectwo nadal inspirowały pokolenia, przypominając wszystkim, że niezależnie od okoliczności, wiara i prawdziwa miłość mogą zmienić bieg historii. W latach następujących po edykcie mediolańskim społeczność chrześcijańska przeżyła okres bezprecedensowego wzrostu i konsolidacji. Kościoły były budowane otwarcie, a wiara chrześcijańska stała się centralną częścią życia wielu ludzi w całym Cesarstwie Rzymskim. Miriam, która stała się szanowanym przywódcą, została zaproszona do Rzymu, aby podzielić się swoimi doświadczeniami i pomóc w organizacji powstających wspólnot chrześcijańskich.
Zabrała ze sobą historie i lekcje wyniesione z czasów prześladowań, podkreślając znaczenie jedności, współczucia i niezachwianej wiary. W Rzymie Miriam poznała Helenę, matkę Konstantyna, która również przeszła na chrześcijaństwo. Helena była głęboko zainteresowana zachowaniem świętych miejsc wiary chrześcijańskiej i wspieraniem rozwijających się społeczności. Miriam i Helena wspólnie udały się do Ziemi Świętej, aby zidentyfikować i zachować miejsca związane z życiem Jezusa i pierwszych apostołów. Podczas swoich podróży Miriam odkryła starożytne rękopisy i relacje ustne, które opowiadały historię innych przywódców chrześcijańskich, takich jak Piotr, Jan i Jakub. Niestrudzenie pracowała nad zebraniem tych relacji, pomagając stworzyć solidne podstawy Pism Świętych i tradycji dla przyszłych pokoleń chrześcijan. Tymczasem w Antiochii Łukasz kontynuował swoją pracę pisarską i kaznodziejską. Zainspirowany przykładem Miriam i rosnącym poparciem społeczności chrześcijańskiej, zdecydował się skompilować drugi tom swojej pracy, który stał się znany jako Dzieje Apostolskie. Książka ta szczegółowo opisywała podróże misyjne Pawła i początkową ekspansję Kościoła chrześcijańskiego, podkreślając wyzwania i zwycięstwa, przed którymi stanęli pierwsi naśladowcy Jezusa. W Konstantynopolu, który Konstantyn założył jako nową stolicę imperium, zwołano Wielki Sobór w celu omówienia i ustalenia głównych doktryn chrześcijaństwa. Miriam została zaproszona do wzięcia w nim udziału jako żywe świadectwo wiary, reprezentujące prześladowanych chrześcijan i siłę wspólnoty, którą zbudowali. Jej historie i świadectwa pomogły ukształtować decyzje Soboru, które zaowocowały Credo Nicejskim, fundamentalnym dokumentem, który ujednolicił wierzenia chrześcijańskie. Społeczność chrześcijańska, teraz wzmocniona i zorganizowana, zaczęła rozprzestrzeniać się poza granice Cesarstwa Rzymskiego. Misjonarze podróżowali do Persji, Indii i Afryki, niosąc ze sobą przesłanie Jezusa o miłości i odkupieniu. Na każdym nowym terytorium napotykali wyjątkowe wyzwania, ale także serca, które były otwarte i otwarte na nową wiarę. Pod koniec życia Miriam powróciła do swojej rodzinnej wioski w Syrii. Otoczona przyjaciółmi i wyznawcami, zastanawiała się nad niesamowitymi zmianami, których była świadkiem. Ze zdesperowanej młodej kobiety podczas prześladowań stała się wpływowym przywódcą, pomagając kształtować przyszłość chrześcijaństwa. Kiedy zmarła, Miriam została zapamiętana jako bohaterka wiary, ktoś, kto dzięki odwadze i determinacji pomógł przekształcić małą prześladowaną sektę w potężną i szanowaną siłę.
Jej dziedzictwo przetrwało przez pokolenia, inspirując chrześcijan do zachowania wiary i dalszego szerzenia przesłania miłości i nadziei. Historia Marka, Łukasza, Pawła, Heleny i Miriam stała się żywą legendą, świadectwem przemieniającej mocy wiary. Każdy z nich na swój sposób przyczynił się do zbudowania świata, w którym przesłanie Jezusa mogło rozkwitnąć i dotknąć życia milionów ludzi. W ten sposób płomień wiary chrześcijańskiej nadal świeci, oświetlając drogę przyszłym pokoleniom.